Witam serdecznie w kolejnym już odcinku naszego kursu astrologicznego. Temat dzisiejszego filmu to skąd czerpać wiedzę o astrologii. I może się tu troszeczkę wydać z tego, co tutaj jest napisane. Jak widać, może się wydać to troszeczkę dziwne, dlaczego na początku zamieściłam internet i różne strony, fora internetowe, a nie książki. Dlatego, że na początku jeszcze zwykle możemy nie być pewni tego, czy chcemy zainwestować swój czas i często pieniądze w tą wiedzę, tak? Czy będziemy mieli na tyle cierpliwości i ochoty, więc taki internetowy rekonesans może nam pomóc w tym przekonać się, czy tego naprawdę, czy to nas kręci, tak? I po prostu dlatego też ja bym na początku nie polecała robić takich wielkich zakupów książkowych, zanim się właśnie nie zrobimy takiego, nie troszeczkę, no, tak jak powiedziałam już na wstępie, po prostu, tak, zacznijmy uczyć się z różnych stron internetowych, poszukajmy na forach ezoterycznych, astrologicznych, jest tego cała masa, naprawdę jest tego cała masa. Ta wiedza jest darmowa i zacznijmy po prostu od tego, tak? To jest dobra droga i to nam pozwoli się przekonać, czy tego chcemy, tak? Czy to nam się podoba na pewno, czy chcemy wejść głębiej w ten temat. I tutaj też do tego bym zaliczyła YouTube, bo jest to bardzo fajna, ciekawa forma, tak? Tutaj słuchamy, możemy wiele się nauczyć, ale niestety jest tutaj pewien minus, ale minus, jeśli chodzi o polski YouTube. I już no niestety muszę zawieść tutaj Was, że po prostu w porównaniu z YouTube'em naszych sąsiadów, czyli na przykład Niemcy, czy rosyjski YouTube, czy nawet czeski, tak? Ale już nie wspomnę o nie wiem, tym anglojęzycznym YouTubie, tak? To tamtego jest naprawdę cała masa. Ale jeśli znacie jakikolwiek inny język, tak, czyli tak jak powiedziałam, niemiecki, rosyjski, nawet czeski, to tam macie naprawdę, no jest <laughs> można powiedzieć, jest tego cała masa i jest z czego czerpać, tak? Ale no, tak jak już powiedziałam, polski YouTube jest dość ubogi i nie możecie zbyt wiele oczekiwać po tym, tak, że oczywiście, że coś jest, tak, znajdziecie na pewno trochę tej wiedzy znajdziecie, ale tak jak powiedziałam, w porównaniu z tymi zagranicznymi YouTubami, no to niestety, dlatego tu znajomości języków, no przydają się. Także no tu troszeczkę smutno tutaj w tej kwestii, ale jeśli chodzi już o książki, tak, jeżeli już jesteście pewni, już jesteście na tym etapie, że już ten taki początkowy etap takiego zachwytu i tak dalej, jednak wam nie przeminął, nie przeszło wam to, jesteście pewni, to was kręci, to wam się podoba, chcecie właśnie wejść głębiej w temat, wgryźć się w to i po prostu jesteście gotowi zainwestować trochę <laughs> w to również finansów, tak, <laughs> to po prostu mogę wam polecić kilka książek na początek, czyli na przykład polecam książki Jarosława Gronerta. Jarosław Gronert, Astrologia od początku. Polecam. Ja osobiście bardzo lubię książki Aleksandra von Pronaja, czyli powiem tak, Alexander von Pronay. To jest niemiecki autor, ale bardzo fajnie, takim prostym językiem pisze. Mi to odpowiada, tak? Mogę jeszcze powiedzieć, że jest taka strona jak Chomik. Chomikuj, tak? Chomik, tak się mówi w skrócie, chomikuj. Mogłam tu tutaj też wypisać. Tam można też po prostu znaleźć książki, no nie w formie audiobooków, to powiem od razu, tego nie znajdziecie, chyba że kupne audiobooki, to tak, ale na stronie na Chomiku po prostu Tam znajdziecie książki, które możecie pobrać, po prostu czytać przez internet, tak? A takie książki słuchane, no tego to akurat nie wiem, ale takich książek czytanych troszeczkę znajdziecie, więc też polecam, zanim zainwestujecie jakieś tam swoje środki, tak, finansowe, więc możecie się też przekonać, ponieważ nie każdy, ja już też się o tym przekonałam, nie każdy styl, nie wszystkich autorów mi pasuje, tak, mimo że i ten, i ten pisze o astrologii, ale nie każdy styl do mnie trafia. I tak jest z każdym człowiekiem, to nie jest żadny, nie ma problemu. I dzięki na przykład chomikowi możecie się po prostu przekonać, czy tę książkę chcecie mieć w formie fizycznej, czy nie. I tyle, tak? Więc dobrze, dalej jedziemy. Jakich Wam jeszcze autorów mogę polecić? Krystyna Konaszewska-Rymarkiewicz też ma trochę tych książek. Zaczynajcie zawsze od jakichś takich astrologia podstawy, tak? Nie, żeby nie zacząć od jakichś takich no po prostu gdzieś tam bardziej skomplikowanych, tak, tematów. Ale to tak jest jak ze wszystkim, tak? Dalej Leszek Weres, Homo-Zodiacus i Mandala Życia. I tutaj też te książki prawdopodobnie już nie są drukowane, tego nie wiem na pewno, ale prawdopodobnie nie, więc polecam Allegro, nie tylko jeśli chodzi o książki Leszka Weresa, ale też inne. Po prostu możecie kupić dobrą książkę, używaną, co prawda, ale taniej, tak? Nieraz połowę taniej, a nieraz no, można znaleźć prawdziwe perełki, nie tylko Leszka Weresa, ale Leszka Szumana, za parę złotych, 10 złotych, a nawet mniej. Więc dlaczego by nie? Polecam korzystać z Allegro, jak najbardziej możecie naprawdę nieraz za niewielkie pieniądze obkupić się w fantastyczne książki, tak? Więc do dzieła. I jeszcze polecam Liz Greene. To też tam no, jest to ciekawy styl i tak dalej, i tak dalej. Nie chcę tutaj się jakby zagłębiać w temat. Pod filmem też wypiszę tych autorów, tak już po kolei, żeby, no, bo na pewno no, będzie, jest to łatwiej, jest może tak łatwiej zapamiętać wtedy.
Dobrze, i na koniec zostały nam kursy. Kursy wszelakie. Już oczywiście to może książki, czy uczenie się z YouTube'a, czy kursy, może to można równolegle, prawda, te zastosować, ale no tak już jest, że rzadko kiedy kursy zdarzają się darmowe, tak, więc dobrze przed takim kursem, zanim się zapiszecie na taki kurs, sprawdzić, czy podoba Wam się sposób przekazywania wiedzy przez prowadzącego, tak? No, ponieważ wiadomo, że nie każdy sposób, tak jak nie każdy sposób, jak ja się już przekonałam, styl pisania książek, tak, nawet o astrologii, do mnie trafia. Tak jak powiedziałam, lubię Pronaja, dlatego że jest to taki styl konkretny, w miarę prosty, tak, ale są też takie no, style bardziej kwieciste, że tak powiem. I no, <laughs> już nie będę tutaj bardziej tutaj tego tematu drążyć. Wiecie, o co mi chodzi, tak? Sprawdźcie takie kursy, zanim zapłacicie, tak? Czy podoba Wam się sposób przekazu. Jakoś tak koreluje to z Wami. Dobrze, to chyba myślę dzisiaj tak krótszy film, tak? Tak się zdarzyło. To tyle na dzisiaj. Zapraszam na następny odcinek naszego kursu. Jeśli macie jakieś pytania, to bardzo będzie mi miło. Pytania, jakieś komentarze, to bardzo chętnie odpowiem. Będzie mi miło, jeśli postawicie mi lajka, suba, no i podzielicie się tym filmem ze swoim znajomym. Dziękuję bardzo i zapraszam na następny odcinek.